Siedziba Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu. Już po raz drugi z tą instytucją Jastrzębska Spółka Węglowa przygotowała akcję oddawania krwi i osocza, która rozpoczęła się dzisiaj, a zakończy jutro, 8 sierpnia.
Jutro jest drugi dzień oddawania krwi i osocza. Jest to 8 sierpnia. Chłopy, bardzo was proszę, przyjdźcie, oddajcie wasz cenny dar, podzielcie się z waszym darem. Wasza krew jest niezmiernie potrzebna wszystkim, którzy potrzebują tej krwi i tego osocza. Ludzie chorzy naprawdę was potrzebują.
Na górników zawsze można było liczyć. Dziś, pierwszego dnia akcji, pozyskano ponad 200 donacji. Dla porównania wczoraj było ich 85.
Ogólnie oddaję krew od 18 roku życia. Uważam, że to nic mnie nie kosztuje, a można komuś pomóc, więc czemu nie?
No to jest po prostu pomoc dla ludzi, którzy potrzebują tej krwi w jakichś tam nagłych wypadkach czy w operacjach. No, wiadomo, że tej krwi teraz brakuje przez tę po prostu pandemię. No myślę, że to zachęcam wszystkich, żeby brali tę, znaczy oddawali tą krew, nie?
Jak widać, górnicy dzielą się nie tylko krwią, ale także osoczem. Szczególnie cenne jest to od ozdrowieńców. W Jastrzębskiej Spółce Węglowej jest wielu pracowników, którzy koronawirusa mają już za sobą, a ich osocze zawiera bezcenne przeciwciała, tak potrzebne w leczeniu i badaniu nad COVID-19.